Dwa czujniki na ramionach, trafienie w te czujniki zabiera 30% życia. Jeden czujnik na brzuchu, trafienie w ten czujnik zabiera 50% życia. I jeden czujnik na plecach, trafienie w ten czujnik zabiera 40% życia. Jeżeli będziecie chcieli grać drużynowo, no to będziecie rozróżniani kolorami, czyli będzie drużyna czerwonych i niebieskich. Na ramionach są kolory. Jeżeli będziecie chcieli grać każdy na każdego, no to wszystkie kamizelki będą miały kolor czerwony. Tak, to jest nasz gun, mamy tu dwa guziki, czarny i czerwony. Czarny służy do podświetlania ekranu, a czerwony do zmiany trybu broni.
Czyli?
Na wyświetlacz... No bo gun ma trzy tryby broni, za chwileczkę każdy zaprezentuje.
Karabinu.
I tak, na wyświetlaczu mamy takie informacje jak procent życia, liczba naboi w magazynku i liczba magazynków.
A skąd mamy wziąć naboje, jak nie mamy?
Liczba magazynków jest nieskończona, więc nikomu amunicji nigdy nie braknie. No, wciśnięcie spustu, jeden strzał.
Strzał.
Po zmianie trybu broni czerwonym diody zaczynają migać, gun teraz przeszedł w tryb automatyczny, czyli wystarczy przytrzymać spust.
Yes.
I teraz można zobaczyć, że mamy 0 naboi w magazynku. Nie trzeba chwilę sprawdzać wyświetlacza, po prostu przy próbie oddania strzału usłyszymy taki dźwięk. Wtedy trzeba przeładować i można strzelać dalej. Blisko siebie. Czyli nieważne, w który czujnik daną osobę traficie, wystarczy jeden strzał i dana osoba jest sfragowana. I w związku z tym, że ta broń jest tak potężna, nakładamy ograniczenie w postaci 15 naboi na grę, aby urozmaicić rozgrywkę. Oczywiście jak chcecie, można nawet ustawić nieskończoność, ograniczamy po prostu, żeby była lepsza zabawa. Dana osoba została sfragowana, jej kamizelka i gun właśnie stają się nieaktywne na 12 sekund, to jest czas, żeby gdzieś tam się schować w labiryncie, gdzieś sobie dalej odejść. I jeszcze z ważniejszych rzeczy, można sfragować osoby z własnej drużyny.
To jest głupie.
Sfragowanie osoby z własnej drużyny to jest minus 2 punkty, a sfragowanie przeciwnika to jest...
Jak to się układa? Nie wiem.
Już.
Na
Nie mogę cię ściągnąć.
Jeszcze jedno jest?
To jest przód, tak?
O
To poczekaj, to zapinamy cię tutaj.
Ona pogubiłem się. Nie wiem, co jest.
Ściągniemy chłopaka.
Nie wiem, co jest. O, to duże.
To jest tak. Tak, teraz głowa.
Nieskończone, nie? No.
Teraz będę prosił, żeby podchodzić drużynami do biurka i będziecie kolejno podawać imiona, ewentualnie ksywki tak same.
Jak się nazywa ten?
Jeszcze ważniejsza rzecz, zaraz jak się włączy tę broń, nie można strzelać od razu.
Trzeba przeładować.
Trzeba ją najpierw przeładować i dopiero wtedy można oddać strzał.
I jeszcze raz.
Dokładnie, po każdym strzale trzeba przeładowywać. Postrzelimy solenizanta. I tak, to jest oddźwięk trafienia. Czyli trafiłem daną osobę w brzuch, zabrałem 50% życia solenizantowi, czyli jak trafię jeszcze raz.
O, zginąłem!
Dana osoba została sfragowana, kamizelka i gun włączają
Na 12 sekund.
Ciszej, ciszej.
się na 12 sekund, to jest czas, żeby gdzieś tam schować się w labiryncie, gdzieś dalej odejść. Po tym czasie kamizelka i gun automatycznie się włączają i można się strzelać dalej.
Dziewczynom pierwszeństwo. Ej, chłopaki, dziewczyny pierwsze, no. Uczcie się.
Ale ciężkie.
Podłączamy do kabelków od kamizelek.
To? Czekaj, ale...
Dobrze?
I będziemy się
Tak, wszyscy mają już podłączone guny?
Uwaga, uwaga, bo będzie...
I tak,
Teraz ładować?
już wszystko wytłumaczę. Teraz bym prosił, żebyście się ustawili już drużynami.
Tu jedna drużyna, tam druga drużyna.
Dokładnie. I widział, proszę troszkę bliżej podejść.
Za
Długość rozgrywek jaką ustawić?
Proszę?
Długość rozgrywek.
Nie, będzie tak przeciętnie, po 20 minut, po
Po 15, po 20.
Muszę lecieć.
Gdzie wy wychodzicie? Tu można? No. Ja sobie tam będę wchodził.
Zaświeci się zielona lampka i kupiliście tyle. Okej, dzięki.
Tu wyżej, do tego zielonego.
Okej,
Karymen.
dzięki, Patka.
Ja chcę mieć Michała.
Ej, to będzie jeszcze jedna gra?
Okej, czyli tak. Ze mną będzie...
Punkty poszczególnych graczy.
Wygraliśmy.
A tu są punkty danej drużyny.
Wygraliśmy! Nie, no tak, my.
Drużyna czerwonych wygrała.
Ale... To Dobiję 41. Michał, ja tak patrz, a ja 56. Nazywam się Michał, moja ksywka to MnichUSTER i wygraliśmy. Jestem najlepszy z naszych. MnichUSTER 56. Wygraliśmy, jesteśmy drużyna czerwonych. 147 do 80.
Nazywam się Karol, a moja ksywka to Karymen w tej grze, nie? No to na początku było fajnie, tak trudno było wszystkich znaleźć, a to potem ten Kuba nas śledził. Ja. A tu jest. No on nas śledził i fragował bez przerwy na shota. Ale ja też dużo fragów miałam, aż 41. Nasza drużyna czerwonych wygrała 147 do 86.
Mam na imię Kuba. W tej grze mam ksywkę Kuba. Na początku było fajnie, tylko że przegraliśmy.
No, nazywam się Alan i mam ksywę Creeper. Nie wiem dlaczego i no i fajnie było.
Mam na imię Kuba, w grze nazywałem się Donkey, byłem najgorszy z naszej drużyny, ale i tak wygraliśmy. Pozdrawiam rodzinę, dziadków, tatę, mamę, kolegów ze szkoły i tak dalej.
Nazywam się Patrycja, w grze ksywa Patka. Kabelek mi się dosyć
Nazywam się Ada i w grze też nazywam się Ada. Było fajnie, bardzo mi się podobało.
Mi też.
Chociaż przegraliśmy, no ale i tak było fajnie.
Nazywam się Kacper. Jestem z drużyny niebieskiej. Miałem drugie miejsce. Aha, ksywkę miałem też Kacper. Bardzo było fajnie.
Idź tam, daj na ten.
Proszę, proszę.
O, który kubek jest mój?
Ja tam nie będę pchał, ścisk jest.
Teraz jest tamten.
Teraz ciśniemy.
Komu jeszcze? Kto nie pił jeszcze? Trochę ja nie wiem, czy to fajne, ale... Daj. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Jakie czary mary.
Później trzeba to rozwalić, żeby przestał grać.
Sekundkę, sekundkę.
Trzeba no tak?
Tak, tak.
Już mam game over.
Czekaj, czekaj.
Jesteśmy teraz mają podpięte gany?
Tak.
I teraz jak włączę, to sprawdź, to każda osoby, które będą miały czerwony kolor, niech idą na prawą stronę ścianki, a osoby z czerwonym, niebieskim kolorem, niech idą na lewą stronę ścianki.
Tylko patrzcie na mnie, ale tylko nie powinno być i tylko... Michał, ty się poznał.
Czerwony! Sama czerwony.
Ej, ale my się teraz nazywamy WWE. Masz czerwone, nie ma z Michałem.
Mira!
Dobrze?
Dobrze,
I teraz każdy z was powinien mieć imię na ganach.
Ada jestem.
Dexter.
A ja nie mam.
Ja mi nie piję.
Tak. Ja mi się ciągle...
Co to jest?
Nie.
Widzisz, ile masz naboi? Patrz, tu są naboje, a to jest...
Nie.
Imię na ganach.
Dexter. MnichUSTER.
Kacper.
Ada jestem.
I teraz każdy powinien mieć czas.
Ale szybko, szybko, biegniemy, wybiegamy.
Jakiś TM1.
Nie.